Cześć, witajcie w nowym odcinku i dzisiaj będziemy przechodzić grę StarCraft 2 od samego początku na poziomie brutalnym. Zaczniemy od początku tej całej opowieści, tej całej historii, czyli Wings of Liberty, gdzie będziemy grali Terranami, a dokładniej głównie Jimem Raynorem. Więc okej. I przechodzimy do filmiku wstępnego, gdzie zostawię was sam na sam z Tychusem i z opowieścią, jak to będzie prawdopodobnie wyglądało.
Powiadają, że człowiek nie dowie się, co się w nim kryje, dopóki nie odbiorą mu wolności. Ciekawe, jak dobrze ty siebie znasz.
Więzień proszony do wejścia na platformę.
Skazany 626. Morderca. Pirat. Zdrajca. Dzisiaj odchodzisz wolny. Ale jak się wkrótce dowiesz, nawet wolność ma swą cenę.
Skafander bojowy uszczelniony i zablokowany.
Będziesz nosił to więzienie ze sobą. Ten pancerz będzie twoją nową celą. Nie popełniaj błędów. Nadchodzi wojna, która przyniesie chwałę i okrucieństwo. Panie Findlay, korzystaj z wolności.
No, ileż można czekać?
Jakże stara gra i jak dopracowana, <clears throat> jeżeli chodzi o elementy graficzne. To jest dla mnie zawsze było takim elementem wow, jeżeli chodzi o strategię. No ale przejdźmy do pierwszej misji.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości także o konferencji prasowej zwołanej przez imperatora Arcturusa Mengska. Jej celem było upamiętnienie zakończonej ponad 4 lata temu wojny szczepów. Na miejscu była Kate Rockwell.
Imperatorze, zagrożenie ze strony zergów jest bardzo poważne, lecz zamiast dozbrajać naszą flotyllę, trwoni pan tryliony na ściąganie eksrebeliantów, takich jak Jim Raynor.
Jim Raynor stanowi obecnie jak najbardziej realne zagrożenie dla Dominium. To terrorysta i rewolucjonista, którego jedynym celem jest sianie niezgody i podburzanie społeczeństw w całym galaktyce. Wraz ze swą bandycką ferajną doprowadził do wybuchu powstań na 6 planetach. Ukradł wielką ilość dominialnego sprzętu. Zapewniam was, że ten podły kryminalista zostanie ukarany. Już wkrótce.
To jeszcze nie koniec, wredny sukinsynu. Adiutancie, czy oddziały są gotowe?
Pańskie oddziały są gotowe i czekają na rozkazy, komandorze. Wczytuję dane taktyczne.
Dobrze. Najwyższa pora porządnie rozkręcić tę rewolucję.
Stacja Pograniczne Rubieże to centrum logistyczne Dominium na Marsarze. Podważenie kontroli Dominium nad tym miejscem poważnie zaszkodzi działaniom Mengska na całej planecie.
Dobra, czyli mamy poziom brutalny i mamy zniszczyć posterunek Dominium, więc zaczynajmy. Uruchom grę.
Raport sytuacyjny, adiutancie.
Dominium stworzyło centrum logistyczne na terenie miasta Pograniczne Rubieże. Miejsce to stało się bazą wypadową dla wszystkich operacji prowadzonych na Marsarze. Jakiś czas temu Dominium przesunęło część sił poza miasto, więc stacjonujące tam oddziały są nieco osłabione.
Czy mieszkańcy współpracują z Dominium?
Mieszkańcy pogranicznych rubieży są wrogo nastawieni wobec okupanta. Brakuje im jednak broni i dobrej organizacji, by podjąć walkę.
Jeśli zdołam wydrzeć kwaterę główną z rąk Mengska, to na długo osłabię jego pozycję na Marsarze. Przygotować statek.
Ale ten adiutant jest zawsze dla mnie creepy, jak ściąga tą swoją maskę, swój hełm. Dobra, więc zaczynamy <clears throat> Dzień Wyzwolenia i mamy początkowy filmik.
Dobra, chłopaki. Pokażmy miejscowym, że nie muszą bać się Dominium.
Long story short, mamy na początku 5 jednostek, gdzieś w połowie dobierzemy, będziemy mieli więcej
Sprzedaj mnie. Zachować odstęp, oczy dookoła głowy. Ogarniać się, idziemy. Czas zebrać się do kupy.
i będziemy mogli dzięki temu zrobić tą misję sprawnie. Oczywiście część zginie, mam nadzieję, że uda nam się to za pierwszym zamachem, ponieważ na brutalnym dostajemy mniej wsparcia, a jednostek przeciwnika wroga jest więcej.
Niezły plan. Rekieterzy rządzą. Jaki jest plan?
Więc teraz sobie podzielimy
Co tam?
na jedynkę i dwójkę,
Rozwal to. Mów. Czas zebrać się.
gdzie będziemy szli.
Jaki jest plan?
Może ściszę trochę, bo trochę jest za głośno, jeżeli chodzi o dźwięk. Damy gdzieś tyle. O. Myślę, że będzie dalej wystarczająco.
Niezły plan.
I teraz tak.
Co tam?
Musimy jakoś sobie z nimi poradzić.
Rekiet mów. Sprzedaj mnie. Możesz na mnie rozwal to.
Czytaj z tymi dziadami.
Sprzedaj mnie.
Nie idźcie tą drogą.
Wiemy, wiemy, wiemy.
Jaki jest plan?
Posłuszeństwo to bezpieczeństwo.
Czas zebrać się do kupy.
Na pewno tak jest.
Rekieterzy rządzą. Co tam?
Ok, mamy tutaj.
Dołożyć komuś?
Możemy sobie stanąć naszymi marinesami, ustawimy ich.
Gotowy do... Lepiej, żeby... Szeregu, chłopak. Czekałem na ciebie. Wydasz jakiś rozkaz?
Ok.
Rozwal to.
Mamy Raynora osobno. I już mamy wszystkich załatwionych.
Mów.
Jeden tylko Marine dostał minimalnie po głowie.
Niezły plan. Czas zebrać się do kupy.
Dobra. Tu jest jakiś...
Rekieterzy rządzą.
O proszę. Jakie takie fajne easter eggi.
Możesz na mnie liczyć.
Toilety są, więc dużo rzeczy tu się dzieje.
Czas zebrać się do kupy.
W ogóle będziemy musieli te holoboardy rozwalać Dominium, żeby dostać
Rekieterzy rządzą.
Komandorze, zniszczenie dominialnych holobordów pomoże wzniecić rebelię przeciwko Dominium.
No właśnie, o to chodziło. Hej Mengsk, pieprz się. I właśnie to jest dla nas to hasło przewodnie w całej tej kampanii Wings of Liberty.
Mam już powyżej uszu gęby Mengska. Rozwalcie to! Niezły. Jaki jest plan?
Więc idziemy dalej.
Możesz na mnie liczyć.
Idziemy dalej.
Czas Gdzie podzieli się ludzie?
Tu gdzieś powinno być. O, tu są.
Rekiet, jaki jest plan?
Dobra.
Niezły plan.
Na razie tylko Jim dostaje.
Rekiet.
Moi sąsiedzi, moja rodzina.
Zaczyna to cuchnąć.
Dobra, chodź, zobaczymy dalej.
Rekieterzy.
O, tutaj się coś dzieje.
Komandorze, duża grupa wojsk Dominium zbiera się w centrum miasta.
Szybko, szybko.
Najwyższy czas zamówić tę specjalną przesyłkę, o której mówiliśmy wcześniej.
Dobra, mamy posiłki.
Zebrać się do kupy.
Więc to jest nas więcej. Mamy dzięki temu większą szansę. Zyskaliśmy to. A tak opowiadając, jeżeli chodzi o to, nienawidzimy Mengska, bo ukochano, jak widzieliście tą rudą, która była na filmiku.
Sprzedaj mnie. Mów. Rozwal to.
Mengsk właśnie poświęcił i zostawił Zergom na pożarcie, przez co Raynor nienawidzi Mengska.
Jaki jest plan?
No i chce się po prostu na nim najzwyczajniej w świecie zemścić.
Rozwal to. Jaki jest plan? Sprzedaj mnie.
Więc pod tym względem wiecie już wstępnie, o co chodzi w tej całej historii, ale ona będzie bardzo, bardzo fajnie wytłumaczona wraz z postępem gry.
Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć. Nie wygląda to za różowo. Możesz na mnie liczyć.
Dobra. Idziemy dalej. Na razie nic się nie dzieje.
Czas zebrać się do kupy.
Na razie to jest taka misja dość
Nareszcie, miejscowi.
prozaicznie prosta.
Stać!
Chronić naszą wolność? Tej wolności nie zostało za dużo.
Run, Forrest, run! Run! No i się nie udało.
Strzelają do cywili! Wkraczamy do akcji!
Czekajcie, mamy 4, to jest piąty. Coś ominąłem prawdopodobnie. Jeżeli chodzi o pomniki Mengska, powinno być ich 6.
Co tam?
Tu rozwalony, tu rozwalony, tu rozwalony. Tu gdzieś nie stał? Chyba nie. I tu jest rozwalony, czyli 4. Myślałem, że to będzie ich więcej już na tym etapie.
Niezły plan.
Ale okazało się, że jednak nie.
Całkowicie.
Dobra, wszystko rozwalone.
Do ataku.
Rozwalimy teraz także i ten pojazd opancerzony.
Mengsk kiedyś za to odpowie.
Dobra.
Dziękujemy, Raynor.
Mamy 5.
Wiedzieliśmy, że nie zapomnisz o nas.
Na posterunku przetrzymywanych jest więcej ludzi.
5. Gdzieś powinno być... A tu jest szósty, dobra.
Zajmę się nimi.
I teraz dzięki temu właśnie będziemy mieli O, rebelia dołączy do nas.
Jesteśmy z wami, rekieterzy.
Chyba tak. Tak.
Czas zebrać się do kupy.
I oni będą robili jako taki sztuczny tłum, który będzie trochę zbierał agro na siebie.
Niezły plan. To teren zastrzeżony. Jesteście aresztowani, buntownicy.
Więc pod tym względem myślę, że pójdzie nam bardzo szybko.
Dopieprzmy.
Więc mając już taką armię, nazwijmy to, jesteśmy w stanie no, porozbijać to wszystko, całe dziadostwo, które jest.
Czas zebrać się do kupy. Możesz na mnie liczyć. Skrobny
Bez większych problemów i bez żadnej...
Dopieprzmy. Czas zebrać się do kupy.
No, bez większych problemów po prostu. Jak widzicie, teraz już laboratorium centrum logistyczne ginie i nie będzie po nim śladu i przeszliśmy pierwszą misję.
Myślałam, że nie da się z nimi walczyć. Myliłam się.
Teraz dysponujecie bronią oraz środkami, by prowadzić walkę. Pamiętajcie, że Mengsk może was zniewolić tylko wtedy, gdy mu na to pozwolicie.
Udało nam się wszystko, wyzwoliliśmy prawie wszystkich cywili, zabiliśmy wszystkich Marinesów, utracając tylko 7 za 29, jest jak najbardziej dla mnie ok. I tutaj właśnie macie Kerrigan, przez którą jest ten cały zamęt. No ale o tym będzie troszkę więcej w późniejszych misjach tego wszystkiego.
Wiesz, jak na najbardziej poszukiwanego człowieka w sektorze, bardzo łatwo cię znaleźć. Musiałem zobaczyć to na własne oczy. Mały Jimmy Raynor, bohater ludu.
Tykus Findlay. Niezły strój.
Zwarty i gotowy.
Słyszałem, że wrzucili cię do zamrażary. Dostałeś dożywocie. I co? Wyszedłeś za dobre sprawowanie?
Zgadza się, bracie. Zostałem wzorowym obywatelem.
<laughs> Czemu zatem zawdzięczam wizytę?
Przychodzę z przyjacielską ofertą biznesową. Orientujesz się w ogóle, co tu porabia Dominium?
Domyślam się, że zaraz mi powiesz.
Bawią się w wykopywanie obcych artefaktów, przyjacielu. Twój dobry znajomy Mengsk dostał fizia na ich punkcie. A ja znam kogoś, kto zapłaci furę szmalcu za każdy taki artefakcik, który uda nam się wyswobodzić z rąk Dominium.
To propozycja nie do odrzucenia. Mam rację, Tykusie?
No to umowa stoi. 60-40.
70-30. Te 7 dych dla mnie. Czuję, że wracają stare czasy.
Jak kiedyś.
No dobra, to następne misje i wszystko co dalej będzie w następnym odcinku. I to było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.